W Minecrafcie jest kilkadziesiąt różnorakich mobów, a ja w tym filmie będę musiał zdobyć tylko te najrzadsze, zaczynając od gigantycznego zombiaka. Pewnie byście teraz powiedzieli, że jest to niemożliwe, abym tego moba złapał, a co jeżeli bym wam powiedział, że jednak da się to zrobić? Abym mógł tego dokonać, muszę przełączyć się na wersję 20W14 Infinite. No i jestem. Zapytacie się, co to jest za wersja? Już wam mówię. W dzień Prima Aprilis Mojang dodał wersję, w której jest ponad 2 miliony wymiarów, a jeżeli byście byli ciekawi, jak wygląda taki wymiar, to wygląda on mniej więcej tak. Wracając, najpierw musiałem zrobić podstawowe itemy oraz zdobyć trzy najważniejsze przedmioty, z których mogę skraftować książkę, którą mogę podpisać. Wszystko w jednym celu, ponieważ gdy podpiszemy książkę losowymi literkami i wrzucimy do portalu, może nas przeteleportować do losowego wymiaru. A w jednym z wielu wymiarów istnieje właśnie gigantyczny zombiak. Byłem w wielu wymiarach, ale w tym jednym znalazłem go. Dobra, i teraz wystarczy go przekonwertować na wersję 1.19.2. Gdy posiadałem takiego zombiaka, wystarczyło, że wyjdę ze świata i za pomocą programu MCA Selector go przekopiuję na mój normalny świat. Zapomniałem wam powiedzieć, ale wszystko robię na świecie, gdzie musiałem zdobyć niemożliwe do zdobycia bloki. Wracając, postanowiłem, że przetransportuję zombiaka do mojej wioski, ale przez to, że nie miałem gdzie go umieścić, zbuduję mu małą klatkę. Teraz tak naprawdę trzeba tylko wrzucić naszego zombiaka z nadzieją, że nie umrze od upadku. No i mamy go. Siemano. I w ten sposób zdobyliśmy pierwszego rzadkiego moba, jakim jest wielki zombiak. Następnym mobem jest villager, ale spokojnie, nie chodzi mi o normalnego villagera, ale o villagera w przebraniu. Tak, ponieważ oprócz normalnych villagerów jest jeszcze dwóch. Dżunglowy oraz villager, który występuje na bagnach. Postanowiłem, że chcę zdobyć dżunglowego, a dlatego, że normalnie nie da go się zdobyć, też chcę go mieć. Aby tego dokonać, musiałem przetransportować dwóch villagerów tak, aby gra pomyślała, że są w dżungli, po czym musiałem ich rozmnożyć. Siedziałem przy nich 40 minut, ale dalej nie mógł urodzić się dżunglowy villager. Postanowiłem sprawdzić, co robię nie tak i wszedłem na stronę Minecraft Wiki. Okazuje się, że villagerzy muszą mieć 3 łóżka oraz dwie kratki wyżej od łóżka. To było moim błędem. Po 2 minutach, gdy poprawiłem to, mamy dżunglowego villagera. Przetransportowałem go wagonikami i dałem go do klatki. Teraz chcę zdobyć iluzjonera. Był to niewykorzystany wieśniak, do którego Mojang dodał łuk. Zabijając go, mamy 8,5% na wypadnięcie niezenchantowanego łuku. Jednak jak ja zdobędę tego moba? Aby go znaleźć, muszę znowu cofnąć się na wersję do tych dziwnych wymiarów. A w jednym z nich znaleźć iluzjonera.
O kurde! Jezus, mam po komputerze chyba.
Szukając iluzjonera, znalazłem ciekawe struktury, takie jak piramida z TNT, ale gdy pochodziłem trochę po wymiarach, znalazłem go.
O, jestem w świecie, w którym byłem! Tutaj znaleźliśmy gigantycznego zombiaka. Jest iluzjoner!
Zbudowałem portal oraz przetransportowałem go do normalnego świata, gdzie musiałem przekonwertować cały świat na mój główny, a następnie musiałem go zamknąć w klatce. Jak to zrobiłem, miałem zamkniętego kolejnego moba. Następnie zacząłem szukać pillagera outposta, jednak po co? I już wam mówię. Następnym mobem będzie pillager, ale nie taki normalny, ponieważ będzie on bez kuszy.
Co będzie powodować, że będzie on pasywnie nastawiony do gracza. Aby tego dokonać, musiałem znaleźć tą strukturę, dlatego od razu wziąłem fajerwerki i zacząłem latać po świecie w celu znalezienia outposta. A gdy ja lecę, to chcę tylko wspomnieć, że jeżeli chcesz wystąpić w kolejnym moim filmie z widzami, to wbijaj na Discorda, który jest w opisie. Prawie 97% osób oglądających mój poprzedni film nie subskrybuje mojego kanału, a ogląda moje filmy, więc nie bądź jakini i zasubskrybuj mój kanał. Z góry dzięki. Gdy znalazłem tą strukturę, której szukałem, od razu wziąłem pillagera do łódki i zacząłem przetransportowywać go do mojej wioski, aby tam go zamknąć. Płynąłem i płynąłem, dopóki nie zobaczyłem wioski. Od razu zamknąłem go w klatce i zaczął się cały proces zbijania jego kuszy. Zajęło to naprawdę długo, ciągle stałem przy nim, trzymając tarczę, aż nagle... Jest! W końcu! Ja nie mogę, ej dobra, powiem szczerze, przez chwilę myślałem, że to jest niemożliwe, żeby mu padła ta kusza, że nie wiem, że była jakaś aktualizacja. Więc mogłem go oficjalnie zamknąć w klatce i w ten sam sposób zdobyłem kolejnego moba, jakim jest pillager bez kuszy. Teraz będę chciał zdobyć niebieskiego akselotla i tutaj pojawił się największy problem ze wszystkich mobów, ponieważ występuje ich aż 5 wariantów. Różowy, brązowy, żółty, biały oraz niebieski. Aby podczas rozmnażania urodził się mały niebieski akselot, jest 1 na 1200 szans. W przeciwnym razie będzie w innym losowym kolorze. Tak naprawdę tutaj nie wiedziałem, czy zdobędę tego moba, ponieważ tak mała szansa odrzucała mnie od podjęcia się próby zdobyciu tego moba. Jednak tak czy tak się podjąłem. Zrobiłem wiele wiaderek z wodą, po czym poszedłem do oceanu, aby złapać tropikalne ryby, ponieważ tylko one umożliwiają rozmnażanie akselotli. Ale czekaj, skąd mam już te akselotle zamknięte? Po prostu znalazłem je w cave'ie. Wracając, zacząłem proces rozmnażania i nawet nie chcecie wiedzieć, ile czasu nad nimi spędziłem. W momencie było tak wiele akselotli, że tego jednego, którego chciałem mieć, nawet nie zauważyłem. Kiedy już proces rozmnażania ich był za mną, musiałem przetransportować ich do klatki za pomocą takiej rury z wody. I wtedy totalnie zapomniałem o możliwości wzięcia akselotla do wiaderka, jednak gdy zrobiłem to, mogłem wziąć się za kolejnego moba. A nim była krowa, jednak nie taka normalna. Aby zdobyć tą krowę, potrzebuję biomu grzybowego, który znajduje się niedaleko od mojej bazy. Jednak większym utrudnieniem jest posiadanie tridentu z odpowiednim enchantem. Teraz potrzebuję kolejnego enchantu, jakim jest channeling i jest to enchant na... <gasps> Ja pierdzielę. Dokończając, jest to enchant na trident, który po prostu powoduje, że tam, gdzie rzucimy tridentem, powstaje piorun. W ten sam sposób, jeżeli uderzymy piorunem w czerwoną krowę, to staje się ona szara. No i normalnie po prostu nie występuje w grze. Jest mało procent na to, że ona się pojawi sama z siebie i bardzo w ogóle szybko udało mi się ten enchant zdobyć, jednak dalej nie mogę do końca tego zrobić, ponieważ potrzebuję trident i to już jest gorsza rzecz. Po tym jak mam enchant, wystarczyło zdobyć trident. Oczywiście do tego musiałem znaleźć topielców i ich miasto i to nie było największym wyzwaniem, bo nim było wypadnięcie z topielca tridentu. W międzyczasie zduplikowałem sobie dużą ilość fajerwerek, no bo akurat potrzebuję znaleźć na oceanie podwodne miasto, ponieważ tam bardzo często respią się właśnie tridentem i właśnie potrzebuję takiego znaleźć. Tutaj w ogóle mam portal, o to jest utopiec, ale bez tridentu. Mam oczywiście looting 3 i właśnie nie wiem, czy w ogóle to cokolwiek zmienia na tych utopców, czy nie. Wydaje mi się, że może się okazać, że nie. Zabiłem tak wiele topielców z tridentami, że zwątpiłem, że trident mi wypadnie. Dlatego postanowiłem wpisać szansę na wypadnięcie tridenta.
A szansa to 8,5%. Jeżeli dodamy do tego jeden poziom lootingu na mieczu, to szansa podwyższa się nam o 1%. Ja posiadałem miecz z lootingiem 3, dlatego szansa na wypadnięcie tridentu to 11,5%. Dalej uważałem, że to mało procent. Na kolejne kilka godzin spędziłem na ciągłym zabijaniu topielców, gdy nagle...
Nie wierzę w to.
Następnie wróciłem do bazy, połączyłem trident z enchantem channeling i wyruszyłem w trasę na grzybową wyspę. Na niej podczas burzy musiałem strzelić takim trójzębem w czerwoną krowę.
No właśnie, mamy, łatwizna. No dobra, więc weźmy sobie na przykład tą krowę. O! No i proszę bardzo, mamy już naszą krowę. Teraz tak naprawdę wystarczy, że zbuduję tu.
Później pojawił się kolejny problem, ponieważ krowa nie chciała przejść przez portal, albo po prostu coś mi się zgliczowało, dlatego wyszedłem ze świata i znowu wszedłem. Tym razem normalnie udało mi się przetransportować krowę z grzybowej wyspy do Netheru. Później się trochę zgubiłem i nie wiedziałem, jaki portal prowadzi do mojej bazy, jednak w końcu udało mi się odnaleźć mój portal, po czym po prostu zamknąłem krowę w klatce. W taki sam sposób zdobyłem rzadkie, jak i niemożliwe moby, które normalnie nie występują w grze.
No i tak naprawdę mamy już dużo mobów, które są rzadkie. Niektóre są no na dzisiejsze wersje niemożliwe do zdobycia. W ogóle co do naszego gigantycznego zombiaka, on ciągle tutaj jest, jednak jest on tak zbugowany, że on nawet się nie rusza. On po prostu stoi tam, jak go wrzuciłem i jakby, nie wiem jak to nazwać, on nie ma jakby takiego wgranego w siebie skrypta, który powoduje, że jest jak każdy inny mob, bo na przykład taki iluzjoner lub pillager się normalnie ruszają, obracają się i tak dalej, a on stoi w miejscu.
Więc moby, które udało mi się złapać, to villager, ale w przebraniu dżunglowym, iluzjoner, pillager bez kuszy, niebieski axolotl, brązowa krowa oraz gigantyczny zombiak. Z moich doświadczeń największy problem był z przekonwertowywaniem mobów ze starszych wersji na nowsze oraz po prostu dużo mobów było czasochłonne, jak niebieski axolotl czy villager.